Vera rebus vocabula restituantur. Należy przywrócić rzeczom nazwy prawdziwe. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Życzę Wam z okazji Świąt Bożego Narodzenia opieki Matki Najświętszej. Życzę Wam wielu łask Bożych, opieki e, świętego Józefa. Życzę Wam również tego, aby Wasze najskrytsze, te ukryte w najgłębszych zakamarkach duszy, ale szczere, dobre pragnienia się spełniły. Życzę Wam wytrwałości w wierze, bo to jest najcenniejsza, najważniejsza z cnót katolickich. Życzę Wam również dużo wyrozumiałości i wzajemnej miłości, szacunku pomiędzy właśnie członkami rodzin, żebyście nie kłócili się pomimo różnych stanowisk, pomimo różnicy dotyczącej, nie wiem, kwestii światopoglądowych, kwestii politycznych. Pamiętajcie, że jest coś więcej, że jest coś ważniejszego niż tylko te rzeczy, a w obliczu rzeczy ostatecznych, śmierci, sądu, nieba, piekła i tak dalej, to są naprawdę czcze i zbędne rzeczy. Patrzcie na to z perspektywy wieczności. Życzę Wam tego, aby w Polsce panował pokój, pokój w naszej ojczyźnie, pokój w naszych rodzinach, bo sytuacja też wygląda różnie i w tym zakresie. Życzę Wam wszystkiego tego, co jest Wam potrzebne do zbawienia i życzę tego nie tylko w imieniu swoim, ale również tych wszystkich, którzy pomagali mi i będą jeszcze pomagać tworzyć ApologeticumTV. Cieszę się, że oglądacie nasz kanał, że polecacie go dalej, że jesteście z nami. Życzę Wam naprawdę, naprawdę udanych świąt Bożego Narodzenia i całej późniejszej też, całego późniejszego też okresu, w sensie całego roku i najbliższych nadchodzących też dni. Nie marnujcie czasu, nie marnujcie tego, co macie od Pana Boga. Wykorzystajcie to wszystko, aby zostać świętymi. Życzę Wam świętości również. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz z Panem Bogiem. Wybaczcie, trochę ręka mi drży, ale chciałem, żebyście mogli przez chwilę popatrzeć na Matkę Bożą, abyście pamiętali o tej, która zapewniła zbawienie światu, przez którą przyszedł Mesjasz Jezus Chrystus na ten padł łez, aby razem z nami być człowiekiem, aby dla nas również uczynić nowy, lepszy świat. My chcemy ten świat Chrystusa, nie chcemy nowego, lepszego świata, jaki chcą nam zafundować masoni globaliści, więc tego Wam również życzę, abyśmy mogli żyć w świecie prawdziwie katolickim, gdzie Jezus Chrystus ma pierwsze, ostatnie zdanie, gdzie jest szanowany, a Jego prawo przestrzegane. Tego Wam życzę z całego serca i z tym Was zostawiam. Pracujcie nad swoją świętością, walczcie dzielnie, tak jak święty Paweł mówi, toczcie ten bój, aby odnieść na końcu zwycięstwo i otrzymać wieniec chwały. Tego Wam życzę. Jeszcze raz.